To wy jesteście ten anioł.
Tak jest.
No to poznajmy się. Jestem Parys. Dzielnicowy. Rozumiemy się.
Tak, panie sierżancie.
Flagi trzeba powiesić.
Panie sierżancie, ja zawsze w to robotnicze święto to już tam nie ma...
Nie o to chodzi.
Tak.
Drugiego to jeszcze mogą sobie wieczorem, prawda, wisieć. Ale żeby mi trzeciego, to żadna nie wisiała. Rozumiemy się.
Tak jest, panie sierżancie.
Poza tym, wszystko w porządku?
Tak, panie sierżancie, wszystko jest w porządku.
Lokatorzy jacy?
A mieszani.
Ale jest trochę elementu.
Ale mieszani.
Co to wy książki czytacie?
To informacje o lokatorach.
To ciekawe.
Mam.
Ja lubię poczytać takie życiowe książki. Będzie pełna, przyjdę, poczytam, zobaczymy. Będzie w porządku, będę pamiętał. Będę pamiętał. Będzie dobrze. Będziemy kręcić, nie będzie dobrze. Rozumiemy się?
Tak, panie sierżancie.
Jak się będziemy rozumieć, będzie dobrze. Nie będziemy się rozumieć. Rozumiemy się?
Rozumiemy się.
No. Ten tam, to kto to jest?
No, mieszka tu docent.
Znacie go?
Tak.
W porządku?
W porządku.
Rozumiemy się. No.